Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj kolejna część ze zbiorów. Dzisiaj powiemy sobie, czym jest różnica. Dwóch zbiorów oczywiście. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No dobrze, iloczyn zbiorów za nami, suma zbiorów za nami, więc przyszedł czas na odejmowanie zbiorów. Zapiszmy sobie. Jeżeli chcemy od zbioru A odjąć zbiór B, to zapisujemy to w ten sposób. Czyli mamy zbiór A i mamy taką kreseczkę ukośną lecącą w dół B. Czasami również możecie spotkać oznaczenie, że to jest po prostu A minus B, korzystając tak naprawdę z odejmowania, natomiast u Was w podręczniku jest kreska taka ukośna, symbolująca oczywiście odejmowanie w tym przypadku. No dobra, no i jak to działa? Różnica zbioru A i B działa w ten sposób, że to są takie elementy x, ok, które po pierwsze muszą należeć do tego pierwszego zbioru A, czyli x musi należeć do zbioru A i, czyli taki symbol, ja to zapiszę jeszcze, i te elementy x nie mogą należeć tym razem do zbioru B, czyli i x musi nie należeć do zbioru B. I to jest definicja różnicy zbiorów. Czyli z polskiego na nasze to jak to będzie? Różnica zbiorów A i B to są takie elementy x, które na tylko i wyłącznie tak naprawdę należą do A, ale nie należą do B. Weźmy sobie przykład. Mamy, załóżmy, zbiór A, który jest równy, no i weźmy sobie minus trzy, minus dwa, minus jeden i weźmy sobie zbiór B, który będzie równy minus dwa, minus jeden, zero, jeden i dwa. I ja tutaj proponuję od razu to też graficznie pokazać, o co chodzi. To będzie nasz zbiór A, a to będzie nasz zbiór B. Jeżeli byśmy sobie to zakreskowali, to nasza różnica zbioru A minus zbiór B to są te elementy, które tylko i wyłącznie należą do zbioru A, czyli tak, czyli tak graficznie to są tylko te elementy, które są zakreskowane na kolor u nas niebieski. Czyli to jest ten fragment zbioru A tylko i wyłącznie. Tak, to jest właśnie to. Czyli w naszym przypadku to będzie jeden element minus trzy. Nie jesteśmy w stanie odejmować od zbioru elementów, które wcześniej nie były w tym zbiorze. No i teraz ważna rzecz, a jeżeli od zbioru B byśmy mieli odjąć zbiór A, to działa to oczywiście podobnie, analogicznie, tylko odwrotnie. Czyli to są elementy, to są takie elementy zbioru B, które nie należą do zbioru A. Czyli to będzie ten fragment, który jest zakreskowany tylko na czerwono u nas. Czyli to będą elementy zero, jeden i dwa. Mam nadzieję, że nic skomplikowanego. No dobra, to weźmy sobie taki jeszcze przykład. Załóżmy, że mamy zbiór C, który ma elementy jeden, dwa, trzy, cztery, a zbiór jakiś nasz D to będzie miał elementy jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. No i my teraz oczywiście co chcemy zrobić? No w obie strony to zrobimy. Czyli chcemy zrobić C minus D. Czyli od zbioru A, od tych elementów, które są w C, mamy tak naprawdę wyrzucić wszystko to, co również jest w D. A jedynka, dwójka, trójka i czwórka, wszystkie te elementy pojawiają się w zbiorze D. Czyli jeżeli odejmiemy te, od tych czterech elementów wszystkie cztery elementy, to w tym przypadku dostaniemy oczywiście jaki zbiór? No zbiór pusty. Natomiast jeżeli od D byśmy chcieli odjąć C, no to oczywiście od tych wszystkich elementów, które tu mamy, mamy odjąć jedynkę, czyli jedynka wylatuje, mamy odjąć dwójkę, dwójka wylatuje, mamy odjąć trójkę, trójka wylatuje i mamy odjąć czwórkę, czwórka wylatuje, zostaje tylko i wyłącznie piątka. Czyli to będzie zbiór jednoelementowy pięć. Jakby to wyglądało graficznie? To by był nasz zbiór C, a tak naprawdę taki zbiór to będzie zbiór D. No i teraz ważna rzecz, co możemy tu powiedzieć na temat tego, czy któryś zbiór jest zawarty w jakimś innym. To tak a propos, jeżeli komuś umknęła pierwsza część serii o zbiorach, to tu trzymajcie link do mojego wcześniejszego materiału. Ponieważ wszystkie elementy zbioru C są w zbiorze D, więc my możemy tu napisać, że zbiór C jest zawarty w zbiorze D, czyli C jest podzbiorem zbioru D. I na koniec w takim razie powiedzmy sobie o pewnych własnościach związanych właśnie z różnicą zbiorów. Może się to przydać. No dobrze, no własności zbiorów. Własności zbiorów, od czego sobie zaczniemy? Zaczniemy sobie od takiego uporządkowania, jeśli chodzi właśnie o odejmowanie zbiorów. Narysujmy sobie dwa zbiory, które w jakiś sposób się pokrywają, czyli mają jakąś część wspólną, ale żaden z tych oczywiście naszych zbiorów nie będzie zawarty w żadnym innym. Narysujmy sobie nasz zbiór A, o, i narysujmy sobie zbiór B w ten sposób. Oczywiście możemy sobie to zakreskować, żeby było troszkę czytelniej. No i teraz chodzi mi o odejmowanie zbiorów, czyli ja bym chciał się zastanowić, w jaki sposób mogę sobie wyobrazić odjęcie od zbioru A zbiór B. Oczywiście pamiętamy, że odejmowanie zbiorów to są takie elementy, które należą do zbioru A, ale równocześnie nie należą do zbioru B. Czyli w tym przypadku my wiemy, że oczywiście chodzi o który zbiór? No chodzi tutaj o ten zbiór, tak? To jest ten nasz zbiór. O, w tym miejscu. No i teraz oprócz tego, że my to wiemy, to my również możemy tutaj to policzyć w dwojaki sposób. Zauważcie, że my tak naprawdę wystarczy, że od zbioru A, no co odejmiemy? No odejmiemy ten środek, co się powtarza, a ten środek, co się powtarza, oczywiście ten tutaj, to jest nic innego jak część wspólna tych zbiorów, czyli iloczyn, czyli A iloczyn B. Czyli my możemy tak naprawdę to policzyć, że to jest po prostu zbiór A, odjąć po prostu część wspólna A i B. To czasami ułatwia sprawę, żeby się za długo nie zastanawiać. Ale z drugiej strony również, jeżeli chcemy od zbioru A odjąć zbiór B, my możemy na to spojrzeć troszkę inaczej. Zauważcie, że żeby dostać oczywiście znowu to nasz upragniony zbiór, to my możemy od całego tego zbioru tu i tutaj, o, co byśmy musieli odjąć? No byśmy musieli odjąć to nasze całe B. Jeżeli to wykroimy z tego naszego różowego obrazka, że tak powiem, to rzeczywiście zostanie nam taki wycięty księżyc, czyli to, o co nam chodzi. A ten nasz tutaj fioletowy zbiór oczywiście to jest nic innego jak suma zbioru A i B. I wystarczy, że od tego zbioru odejmiemy po prostu zbiór B.
Tak, czyli cały ten zbiór B wykroimy stąd. To może się czasem gdzieś tam przydać. Jeżeli materiał się podobał, to oczywiście będę wdzięczny za subskrypcję. Jeżeli chcecie połechtać algorytm YouTube'a tak, żeby moje filmy trafiały do może troszkę większej ilości uczniów, to oczywiście będę wdzięczny za wszelkie łapki w górę. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?